Druga niedziela zwykła, rok C. Jesteśmy już po okresie bożonarodzeniowym, po święcie Chrztu Pańskiego i ta radość dalej jest przenoszona przez Słowo. Pan Bóg cały czas daje radość w Duchu Świętym, pociesza nas w dzisiejszej liturgii Słowa. Ewangelia jak najbardziej, wesele w Kanie Galilejskiej, wielki cud, wiele interpretacji, wiele tu można mówić, ale wprowadzenie mnie osobiście to urzekło. Czytanie z pierwszego listu do Koryntian, gdzie jest mowa o różnych darach Ducha Świętego, że widzimy, jak wiele darów udziela Duch Święty, uzdrowień, proroctwa, rozpoznawanie duchów, dar czynienia cudów, glosolalia, czyli dar języków, łaska tłumaczenia, ale wszystko sprawia jeden ten sam Duch, a owocem Ducha Świętego jest 12 owoców, jest między innymi miłość, radość, pokój i tak dalej. I to jest dla mnie jakby fundament do też wejścia w Kanę Galilejską i zrozumienia tej radości już później nowożeńców, których tam się nie wspomina z imienia, czy mówi się pan młody, czy pani młoda, nie. Po prostu radość tego, że Jezus jest na tym weselu, jest Maryja, ale też radość z tego cudu, który się, to jest pierwszy publiczny cud, który Jezus uczynił, ale uczynił go w skrytości, bo oni mogli nawet nie wiedzieć, nie? No, byli posłuszni ci, którzy nieśli te stągwie.
Niektórzy może po latach dopiero się dowiedzieli, jak to się stało, że była taka obfitość tego wina i tak dobrego wina. Rzeczywiście to drugie czytanie o tych różnych darach, tam pojawia się 7 razy to słowo duch, ruach. I Kana Galilejska mówi nam o tym, że po prostu Bóg jest hojny w osobie Jezusa Chrystusa, zstępując na ziemię. To jest zapowiedź też tego, że rzeczywiście Jezus będzie dawał Ducha Świętego hojnie, że tak naprawdę to jest też ten dar Ojca. Jezus mówił, że skoro człowiek człowiekowi, ojciec dziecku nie odmówi, to tym bardziej Ojciec Niebieski nie odmówi darom Ducha Świętego tym, którzy o Niego proszą. No, ważne słowa tu się pojawiają u progu tego pierwszego cudu. Jakby czemu ten cud zaistniał? A była tam matka Jezusa. Ona rzekła: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Jest taka książka pod tym tytułem, była tam matka Jezusa, Alessandro Prosato, włoskiego kapłana, gdzie bardzo on ciekawie zauważa, rozwija te słowa: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Nawiązuje też do słów z Jana, Kiedy przed obmyciem nóg Jezus był świadom, że Ojciec dał mu wszystko w ręce. I tak ciekawie ten Alessandro Prossato mówi, że mając wszystko, Maryja też wiedziała, że On jest Synem Bożym, że ma wszystko w swoich rękach, ma moc czynienia znaków, cudów, zmiany rzeczywistości, a tą rzeczywistość trzeba było zmienić, bo tam już pojawił się zaraz, prawie by się zaraz pojawił smutek już na tym weselu, a to by nie było dobre. Maryja świadoma, że Jezus ma to wszystko, mówi: zróbcie wszystko, co wam powie. I co Jezus mówi? Żeby po prostu zrobić proste rzeczy. Proste rzeczy. Napełnijcie stągwie wodą, idźcie, dajcie. I podobnie jak przy rozmnożeniu chleba, cud dokonuje się nie tak pstryk, tylko przez jakieś czyny. Przez proste czyny, przez rozdawanie, przez nalewanie, przez przynoszenie, przez służbę. Że te cuda się dokonują przez służbę. Myślę, że ten cud, pierwszy cud Jezusa właśnie bardzo jasno pokazuje, na czym polega to działanie Jezusa, że On nie chciał nas wyręczać ze wszystkiego, ale On chciał, żebyśmy my też stali się tymi, którzy służą sobie w duchu miłości i wtedy będą się działy cuda, żebyśmy my też proste gesty robili i Bóg wtedy przymnaża łaski. To jest piękna lekcja dla nas, abyśmy nie byli bierni, czekając, że wszystko się samo coś zrobi, ale też po prostu nalali, przynieśli, <laughs> podali coś komuś. Nie?
Słuchali i byli uważni na słowa Pana Boga, Matki Bożej, no też te Boże natchnienia, które się dokonują w nas i ten nadmiar wina w Kanie to też znak, że Bóg rozpoczął swoje świętowanie z ludzkością, rozdawanie siebie samego ludziom.
Tak.
To Bóg się daje i jeszcze komentarz mnie zaskoczył bardzo, że dlaczego właśnie tak naprawdę o Pannie Młodej i Panu Młodym nie było w tej opowieści o weselu w Kanie żadnego słówka. Dlaczego? No dlatego, że oblubienicą jest lud Boży, do którego Jezus przychodzi. Oblubieńcem jest sam Chrystus, Pan Młody. To On się weseli i On się cieszy i On daje. I jaka postawa też jest nie tylko tych, którzy nalali tę wodę do stągwi, tam było dużo tych litrów, dużo, dużo, ale postawa też uczniów, uwierzyli w Niego. Ten cud budzi wiarę, tak jak powiedziałem wcześniej. Oni mogli nawet nie skapnąć się, tak mówiąc potocznie, że brakowało wina. Nie, wszystko w porządku. Ale uczniowie, ci najbliżsi współpracownicy Jezusa, to jest początek Jego działalności. Jest Maryja, Matka, ten Kościół, no właśnie początkujący, młody jeszcze Kościół, no właśnie pokazane jest. Jest Maryja, są uczniowie, jest Jezus, dzieją się cuda, zwyczajne rzeczy. I to jest też zachęta dla nas, że to wesele w Kanie Galilejskim Ta scena ma budzić we mnie wiarę, że Pan Bóg daje mi siebie i daje mi tyle potrzeba, a nawet daje nadmiar, tylko żebym umiał to przyjąć i był posłuszny głosowi Jezusa, ale też głosowi Matki, bo Matka, no właśnie mówi, tak mówisz, wskazuje na Jezusa. Jest to piękne.
Czyli warto zapraszać też Maryję na wesela, na uroczystości, na ważne wydarzenia w życiu, święta, ale też do codzienności, bo gdzie jest Maryja, tam i przychodzi Jezus ze swoją mocą i jest obfitość darów Bożych.
Na wesele. Jest obfitość. Na jednym z weselu pamiętam, jak pracowałem w parafii w Dobiegniewie, to była też figurka Matki Bożej. Ustawiona z boku, tak delikatnie, to nie, że tam zapomniana, też przyozdobiona kwiatami. Ludzie mieli taką właśnie duchowość maryjną, mówi, też zapraszają Maryję do siebie.
O,
Też można, dlaczego nie?
i nie brakło tam wina.
No chyba nie, bo ani jedzenia nie zabrakło, ani wina, ludzie bawili się.
Radości nie brakowało.
Ja tam wcześniej pojechałem do domu, ale wiem, że było pięknie, godnie i pobożnie.
O,
No, radujmy się.
radujmy się w Panu.
Tak jest.